Dobra, kupiłem już te bilety. Dobra, idę na metro. To chyba tu. Zuzia! Zuzia, co ty tu robisz?
Faanti, Faanti, wiem, jak zrobić auto czasu. Chodź za mną.
Czasu? Takie coś w ogóle na Brookhaven istnieje?
Faanti, Faanti, jak możesz tego nie wiedzieć?
Co my w ogóle jedziemy? Co jest nam do tego potrzebne?
Faanti, dobrze, że pytasz. Jedziemy po furgonetkę. Siadamy.
Dzień dobry, pani po furgonetkę. Tak, wszystko już jest przygotowane, zapraszam za mną. Cenę tam się dogadamy, jak i co. Proszę, furgonetka jest wyposażona w to, o co pani prosiła. Dziękuję bardzo za pieniążki.
Wszystko jest gotowe. Jedź przed siebie.
Wow!
Wow!
Gdzie ja jestem? I gdzie jest Zuzia? Za gościu. Może on jest odpowiedzialny za to, że zniknęła Zuzia. Gonię go. Jeśli dobrze widziałem, to tutaj wbiegł. Muszę to szybko przeszukać. Czy no nie ma go? Gdzie on zniknął? Było. Nie wiem, czy powinienem tam iść, ale muszę to zrobić dla Zuzi. Robię to powoli, to może się nie skapnie. Dobra, schowam się tu. Dobra, idę tam. Powoli. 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 A!
Ja jestem.
Gdzie ja jestem? Co ja tu robię? Czemu ja jestem jakiś przyczepiony jakimiś sznurami, czy chainami, czy co to jest? Nie mogę się wydostać. Ech. Ech. To ciebie wtedy widziałem w tej stajni. To ty mnie tu zamknąłeś. Za co? Dlaczego mnie tu zamknąłeś? Wypuść mnie. Czyli to ty jesteś. To ty jesteś za to wszystko odpowiedzialny. Się stąd wy... Ej, tutaj coś jest. Ech. Mam! Siekiera! Dobra, rozwalam te chainy. Raz, raz, raz. Dobra, już mało zostało. Dawaj, dawaj, rozwalam. Już prawie, już prawie. I... Pu, dobra, ściągłem je z siebie. Dobra, dobra, dobra. Okej, gdzie ja jestem w ogóle? Co to za miejsce jest takie przerażające? Dobra, muszę sprawdzić, gdzie on poszedł. Pójdę tędy. Musi tam być. Idę. <gasps> Za miejsce. Jakieś rzeczy tu. Co to jest? Policyjne taśmy jakieś. Dobra, nie wnikam. Ale są jakieś pieniądze. Dobra, wezmę je. O, ile tu jest pieniędzy? Dobra, jeszcze tu przeszukam. Nie ma go. <gasps> Broń jakaś, dobra. Muszę pójść do jakiegoś sklepu i się uzbroić na niego i go dorwać.
A few moments later.
Dobra, to tu idę. Dzień dobry.
Dzień dobry, co pan sobie życzy? Mamy najróżniejsze rodzaje broni. Takie karabiny, pistolety z tłumikami.
A więc tak, ja poproszę ten karabin. On będzie git z... Prosiłbym go z tłumikiem, żeby go zapakować. I poprosiłbym ten pistolet też go jakoś ulepszyć. Dobrze? Ile to by wyszło?
O, widzę, że z pana dobry klient. Już pakuję tylko ten karabin, pistolet i obliczę to przy kasie. Proszę poczekać, już idę do kasy swojej. To będzie, proszę pana, 2,5 tysiąca.
Dobrze, proszę pieniądze.
Bardzo za pieniążki, a tutaj pana karabin uzbrojony w lunetę i tłumik i pistolet też uzbrojony w tłumik i w pana kolorach.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia, do widzenia. Dobra, dobrze, że mam chociaż nadajnik GPS na drugi telefon. Teraz gdzie on prowadzi? Tu? Nie, nie, nie. Tu. Tędy. I to prowadzi gdzieś tu. Ale jak tu? Co tu jest za miejsce pomiędzy jakimiś sklepami? Prowadzi tu. Tu. I pokazuje, że gdzieś tu mam wejść. Ale gdzie? Tu. Co? Takie coś jest ok. I pokazuje mi teraz, że tu. I że gdzieś tu niby jest Zuzia. <gasps> Nie! Zuzi telefon. O nie. Czyli tutaj musiała być. Tylko gdzie on ją mógł zabrać teraz? Nie wiem, gdzie może być już ta Zuzia. Już wszędzie przeszukałem, tylko nie tu. Nie wiem. Może... Co jest? Otworzyło się wejście. Idę je zobaczyć.
O nie, chyba znowu on idzie.
Co to za miejsce? To chyba jego... Zuzia! Co ty tu robisz?
Ty, on mnie tu uwięził, proszę, pomóż mi.
Ja już ci pomagam, tylko muszę tutaj coś znaleźć, bo pistolet się nie nada. Jest! Siekiera! Dobra, rozwalam to. Już ci pomagam, niszczę ci te chainy. Raz. Ja! Nie! Nie! Dobra, coś pęka. Jedna część spadła. Jeszcze tylko ta największa. Nie. Ej, o, udało się.
Ty, dziękuję ci, ale musimy stąd uciekać, bo on jest niebezpieczny.
Dobra, Zuzia, jesteśmy gotowi. Idziemy go szukać. Tam jest! Widziałem go! Atak!
Tu Zuziu w razie co, jakby coś się stało, a ja idę go szybko otoczyć z drugiej strony. Szybko tam skoczyć i strzelić. I liczyć na szczęście, że go trafię. Trzy. Dobra, dostał, biegnę tam. Policję, żeby go zgarnęli. Halo, policja, proszę przyjechać na ulicę kawiarnią za blokami. Tak, jak najszybciej. Złapałem chyba groźnego złoczyńcę, który porwał moją koleżankę, ale na szczęście ją odnalazłem.
Dobra, zrozumiałem, już tam jadę. To nagroda dla pana za złapanie tego groźnego złoczyńcy.
Bardzo dziękuję za to. I jeszcze takie pytanko, a widział pan może taką białą furgonetkę?
Tak, widziałem, ktoś w nią wjechał w budynek.
Dobrze, to ja pójdę sprawdzić. Policjant miał rację, jest furgonetka, chodź. Wsiadaj z tyłu, ja z przodu i jedziemy. Wsiadaj. Dobra, siedzisz i jedziemy. Aaaa! Zuzia, jesteśmy! Udało się! Wow, wróciliśmy w końcu do Brookhaven.